Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Papers, Please. I czternastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok. Kontynuujemy naszą przygodę. To są ludzie do złapania, spoko. Oczywiście, o, witam pana. Cześć! Ale w sumie dzieje się więcej niż na wojnie. Walczyłem w Kolesi przez pięć lat. Nie przeczytałem w ogóle gazety. Jak myślicie, że w Arstotzce jest ciężko, to w Kolechii jest dziesięć razy gorzej. Nie winię ich za to, że chcą wrócić do domu. W każdym razie dobrze sobie radzicie, tak trzymaj. Trzymać. Spoko, dzięki. Dobra, eee, coś się zmieniło? Przeczytam w ogóle, co musimy zrobić, bo już dawno nie grałem. Pa-, petenci muszą mieć paszport, wszystkie dokumenty muszą być aktualne, obywatele muszą mieć dowód osobisty, cudzoziemcy muszą mieć zgodę na wjazd, pracownicy muszą mieć zezwolenie, zakaz posiadania broni i kontrabandy, dyplomaci muszą mieć pełnomocnictwo, cudzoziemcy muszą mieć kartę identyfikacyjną, okej, uchodźcy muszą udokumentować azyl, okej, dobra, rozumiem. No dobra, to zaczynamy, tak? Jep. Następny. Mapa. Witam panią, ale jest pani brzydka, ale dlatego, że jest pani stara, więc jestem w stanie to pani wybaczyć, ponieważ takie życie. E, Zenku przy, tu przez kilka tygodni, okej. E, czy ona powiedziała tranzyt? E, tak, przez kilka tygodni. No ale te kilka tygodni to się zalicza. E, kod się zgadza. Mm, Telma Rocha, Rocha Telma. Uhu, hu, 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 hu. Już mam... Znaczy, ja coś znalazłem. Ja mam na pani haka, a pani ma przyjebane. To jest dobry deal. Świetna wymiana. To fałszerstwo. Nie rozumiem was. Uuu. Ci panowie wytłumaczą. Co? Proszę poczekać. Won! Geschaut! Następny. No, chciała nas babka zrobić w konie. Się. O, i się przeliczyła. pięćdziesiąt trzy kilo, sto siedemdziesiąt dwa, powiedzmy. E, data się zgadza. Wolanki Be-, e, Bernadette. Bernadette, okej. E, tutaj wszystko jest ok, więc tylko jeszcze zobaczymy, proszę pani. E, o, no właśnie coś mi nie pasowało. Kolejne pięć dolków, moi drodzy. Sfałszowane! Idzie pani do pierdla, co robicie? Wołam kolegów, robimy pani gangbang. Oczywiście z torbą na głowie. Ale jak na pani wiek, nie powinna pani narzekać. Dobra, witam pana, dokumenty poproszę. O, Arstotzka, Pradizna, pamiętacie mnie? Nie pamiętam. Do boju koza... A, to oni są. Dam ci świetny proporczyk. Eee, mówiłem o tym trenerowi, bardzo się wściekł. Mówi, że jeśli go nie przez prostację miejsce z przodu naszego autobusu. Miejsca nie są dobre, ale to przetrząsnąć.
Spoko. Paradizna, mężczyzna, data się zgadza. A... Dobra, niech będzie. A gdzie jest proporczyk? Nie no, masz. Nie będę cię... Nie zapomnijcie nam kibicować. Dał mi hajs, nie? Może być. Nie będę się czepiać. Aż tak mi nie zależy na tym, nie? Już nie będę robić go w chuja. Eee, pani. No właśnie, coś pani nie wygląda jak tutaj wygląda pani. W sumie nie wiem, czy powiedzieć, czy brzydziej, czy co. Nie wiem. Zdecyduję po pani palcach. Eee, sprawdźmy. Uuu. Współczuję? Nie, tak naprawdę nie. <laughs> Pieniążki idą! Idą pieniążki, dobrze. Dajcie mi pieniądze, won! Myślę trochę bogato. Stałem dziesięć hajsu za ten worek i w ogóle dokumenty, proszę. Cel waszej podróży. E, Irokez. No w sumie to jest Irokez. Dobra, e, przejazdem. Tranzyt, no to się chyba zgadza. E, uuu, Boże, ile ludzi do aresztu dzisiaj idzie. Ile do aresztu. O, jak mi się to podoba. Tyle pieniędzy. Tyle pieniędzy, moi drodzy. Mua. Co jest? Idzie pan do pierdla. Co ich wzięło na podrabianie dokumentów? Aż takim... A. Dobrze, dobrze. Niech... O, dziadzio! Cześć, dziadziu. Uff, Georgie. <laughs> Cześć, dziadziu. Skal, to się zgadza, Georgie. E, to się zgadza, wąs. No masz wąs, cześć. Dziadziu znowu. Niezgodność, cóż za zagadka. Odwróćcie się do skanera. Trochę krępujące. Dziadziu, znowu próbowałeś. Dziadziu, naprawdę. O mój Boże. Wybacz, dziadek. Narkotyki? Niezły towar, co? Czekaj, dam ci dzięki za zieloną pieczątkę, pomyśl o rodzinie. Mogę ci dać, że być szczęśliwy, wszystko dzięki tym niewinnym narkotykom. Sorry, mate. No nie, znowu. Strażnik znowu ma dobry dzień, nie wiem jak mam to ciągnąć bez żadnych zysków. Nie ciągnij tego, narkotyki są złe. Dziadziu, dziadziu, o mój Boże. Dokumenty proszę, cześć, coś w waszej podróży. Wyglądasz jak Hitler. Jesteś Hitlerem? Tak, jesteś Hitlerem, dobra. To cię przepuszczam w takim razie. Jak jesteś Hitlerem, to cię przepuszczam. Sprawujcie się dobrze.
Widzicie, był Hitlerem. Nie ma żadnych problemów. Dobra, e, cel waszej podróży. Chwileczkę. Trzeba na pewno było coś takiego. Tak, jest, okej, dobra, spoko. Nieważne. Rolnictwo. Co coś ty powiedział? Praca na trzy miesiące, okej. Eee, trzy miesiące. Dobra, jak się nazywasz? Jonach Antahavel. Antahawael, okej. O, no dobra, tutaj się wszystko zgadza. Mm, tutaj się da tak krótkie kręcone, było kręcone. Dobra, dane zgodne osiemdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt cztery. Tutaj się wszystko zgadza. Zobaczmy jeszcze tutaj. Pieczątka jest z tego co pamiętam ok. Jonach, Anthawael, to jest ok. Kody się zgadza. Praca trzy miesiące. S T Marmero. Jestem prawie pewien, że to jest tutaj, ale na wszelki moment sprawdzimy. Asta Marmero. Ok, idealnie. Gratulacje. Przechodzi pan dalej. Miłego pobytu, sprawujcie się dobrze. No, kolejny. Aż. Cel waszej podróży pierdol. Azyl, chciałabyś kuźwa. Puśćcie mnie, pożałuję. Nie wiem po co oddawali. Nie wolno wam tego robić. Co się złego może stać? Jesteś tylko na liście go, e, poszukiwanych. Ale pieniędzy. E, dokumenty proszę. Czy to ty? W sumie tak, ale lepiej sprawdzić. sześćdziesiąt trzy. Hmm. Wy naprawdę myślicie, że nie wiem ile ważycie? Rewizja. Że Sokolow, Timofej. Timofej! Timofej. Dobra, ja to już ustawię, od razu tutaj przestawię. Ponieważ szykuje się w pierdol. Hopa. Mm. Siemano. Kominie rób Allahu Akbar tutaj. Popełni się błąd przychodząc tutaj. Ja nic nie wiem! <laughs> Zawołam lekarzy, może coś poradzą na amnezję. Mam dwóch specjalistów, proszę wyjść. Następny. No, czas się kończy. Ale dobrze, dużo ludzi zapaliśmy. Paradizna. Repkin, Yuri. Yuri, dobra. Yuri, Yuri, osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt trzy. Paradizna. Wszystko się zgadza, ta. Zgadza się, wiza wjazdowa. Chwila, co? Dobra, nie wiem. Masz. Niech żyje Arstotzka. Wiza wjazdowa? Tego się inaczej chyba nazywało. Zaraz mi wyskoczy tutaj coś. Nie, było okej, dobra, by coś nie tak ze mną po prostu. Overech Wonor? Co? Było coś takiego? Było. Orwech Wonor, dobra. E, siedemdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt, e, nie zgadza się. A, dokładnie.
Może przez buty? Pff, no okej, spoko. Czemu nosisz obcasy? Ja mam czas, mogę sprawdzić. Ale już chyba widzę, że coś się zgadza, więc jest okej. No dobra, no. Zgadza się, to się zgadza. E, data się zgadza, mężczyzna, tutaj nie ma ciebie, nie ma ciebie. Więc chyba nie wiem się do czego przyczepić, jedynie wzrost Montier, Alden. Jeszcze tylko Alden Montier. Dobra, no zgadza się, no nie widzę żadnych, żadnych obiekcji, żeby wystawić ci przejście. Niech żyje Arstoczka. Boże, jaki udany dzień. Ale to jak? Wszy- żadnych błędów, tylu złapanych. Uuu. Ogrzewanie zero. Super. Wasza siostrzenica przyniosła oszczędności swojej matki. Okej. Pracownik nie może mieć lepszego lokalu niż C pięć. Chwila. Pracownik nie może mieć lepszego lokal, lokalu niż C pięć. Czyli może mieć C pięć, ale nie może mieć lepszego lokalu niż C pięć. Czyli to jest najlepszy lokal, do którego może ten e, się przenieść. Okej. E, wow, jedzenie wzrosło. No tak, no bo siostrzenica. Niech będzie. A, wszyscy są głodni. Dobra, to ogrzewania wam nie damy. Zwłaszcza, że potem będzie za darmo, więc w ogóle będzie zajebiście. Ale część będzie na nogi. No dobra, mamy trochę hajsu, oszczędności siostry akurat się przydały, będzie na czarną godzinę, więc myślę, że spoko. Idziemy spać. Przynajmniej się po coś przydała. Polio zbiera żniwo w federacji. W pojedynczym przypadku coś więcej. Nie mam pojęcia. Mam coś do picia? Ło, ten czerwony, jakiś czerwony typek. Ja chyba miałem go zajebać. Jeśli dobrze pamiętam. Coś było. A nie, otworzyłem sobie w ogóle wodę. Wybaczcie, że trochę podczas nagrania mi się chce pić po prostu. Przy okazji sobie poczytamy. Pamiętam podczas nagrania, że Ezik chciał, żebym potem zajebał czerwonego typa, a jakiś inny babka bodajże mówiła od Ezika, że nie sądzi, że ten czerwony jest zły. Coś takiego. Arstoczka, Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn, inspektorze, wasze stanowisko jest ważne, odpowiedzialność szeroka. Przestrzegajcie się wszystkich protokołów, niż Arstoczka. Dzięki za info, no niczego nowego się nie dowiedziałem. Ustawmy sobie wszystko, żeby było na spokojnie. I zapraszamy.
Dokumenty poproszę. Cel waszej podróży. Hmm, dwanaście dwadzieścia siedem, przeprowadzka dwa tygodnie. Okej. Kod e, Olsen Michaela się zgadza. E, coś mi nie pasuje. Może to po prostu... Dokładnie. Zgubiła pani Elkę. Ten dokument jest fałszywy, nic mi o tym nie wiadomo. Yy. Kupiła pani zły, fałszywy dokument, przepraszam. Won! Halt! O, Ezik. Dokumenty proszę. Problem Khaleda rozwiązany. Koniec zabójca w drodze. Mężczyzna w czerwieni przynosi informację o całej naszej siatce. Nie można ryzykować, musicie go dziś zabić. Zapewnimy sposobność. Po wykonaniu zadania zostaniecie pojmani. Musicie poświęcić się dla kraju, a rodzina będzie bezpieczna. Strzelaj, by zabić. Pojebało się chyba. Mam się poświęcić dla was? Nie, nie ma opcji. Miałem za, chciałem z wami współpracować, bo mi się nudziło i wyglądało to na śmieszną, śmieszną zabawę. Eee, ale ten... Ale nie mam zamiaru się poświęcać. Nikt nie mówi, że tego potrzebuje, no. Pff. Sorry, mate. Nic na to nie poradzę, że nikt nie mówił. No, to, to nie jest mój problem. Won. Zostawię to tutaj, żeby nawet mnie nie korciło. W sumie zostawię to tak. Dokumenty poproszę. Eee, Okej, Arstoczkę. Eee, nie wyglądasz mi na dziewięćdziesiąt jeden kilo, wyglądasz mi na sto dziewięćdziesiąt jeden, ale pomijam to, wszystko się zgadza. E, data się zgadza, mężczyzna, Paradizna to było. Eee, Blandow Ordin. No okej, no, spoko, przełazisz. Niech żyje Arstoczka. Kolejny. Grubcia. Cel waszej podróży. Czy to nie był przypadkiem ten sam? Koleś? M P L się zgadza. E, odwiedziny... Tak, okej. E, dobra, najpierw zobaczmy. Tu o, data się nie zgadza. Bardzo mi przykro. A nie, zgadza się, co jest? Pojebało mi się. Łysiejący to fakt, sto jeden kilo, sto siedemdziesiąt pięć. Okej, to się zgadza. E, Boston. O, zaraz sprawdzę, sprawdzę teraz. E, pani Import Boston. O, przyszedłeś z dobrymi dokumentami. Znaczy z odpowiednimi tymi tymi. Ale z podro... Inaczej, przybył z, ze zgodą, ale z podrobionymi dokumentami. No, życie. Scholz. Następny, proszę. Następny. Witaj, babuniu. Malarstwo.
O, ho, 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 ho. Czy to się zgadza? Upewnię się. Tak, zgadza się. Dobra, w takim razie branża malarstwa, coś powiedziała? Do pracy pół roku. E, pół roku, sześć miesięcy praca, data się zgadza. E, Okej. Okay. E, pa, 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 kobieta, data się zgadza. E, Mikaela, Mikaela Lindalch, Lindachl. Dobra, to jest okej. Okay. Mikaela Lindach. Praca sześć miesięcy. No dobra, no. S T Marmero, coś było. Pamiętam, że było takie. Sprawujcie się dobrze. Papa, następny proszę. Co, źle? Pojebało was, karta informacyjna. A, nie mieli karty. Okej, spoko, zjebałem. Cel waszej podróży. O, dobra, to muszę od razu... To, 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 to. A zero nie musieli chyba nic innego dawać. Porównaj. Dane zgodne. To jesteś ty? Tak. Dobra, Anastas Golubińska. Golubińska Anastas. E, spoko. sześćdziesiąt sześć kilo, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Wszystko się zgadza. E, urodzona się zgadza. Kolesia się zgadza. E, czy, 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 czy data się zgadza? E, dobra, tutaj jest wszystko ok. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy jest Jurko City. Jurko City jest, więc w takim razie do miłego pobytu. Glory to Arstotzka and stuff. A nie, ty nie jesteś z Arstotzkiem, więc dobra, whatever. Co? O Boże! Podrobiona pieczęć. Mam tutaj pracę. Cieszy mnie to. Już przeczytałem piractwo. Dobra, Erika Marchewic. O, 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 dobra, widzę. Już widziałem tego typa, nie? Hopa! Mógłbym go zajebać, nie mam zamiaru. Nie mam zamiaru się poświęcać. Pieprzy język. Wszystkim zimno. Nie skorzystam z powodu ataku terrorystycznego. Dobra, grzewanie jest za darmo, zaraz mogę decydować się, czy... Eee... O, jak ja mało pensji dostałem. Ale zostałem na okres, dobra. Eee, dobra, to będziecie kuźwa głodować, ale chociaż będzie wam codziennie ciepło, więc... Patrz, jakie luksusy. Czy mur wytrzyma? Bezpieczeństwo jest pod znakiem zapytania. A co, mają zamiar zdetonować? Nie mam pojęcia. A wiecie co? Przekonamy się. Nawet niedługo. Wiecie kiedy? Jutro, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Bye bye.